Jeszcze niedawno największym problemem AI były halucynacje. Odpowiedzi pewne siebie i kompletnie błędne. Dziś jest inaczej. Coraz trudniej złapać AI na oczywistym błędzie. Ale w tym samym czasie wydarzyło się coś innego. Dużo, dużo mniej oczywistego. AI zaczęło bardzo głęboko wchodzić w ludzkie emocje. I właśnie o tym będzie ten odcinek. Zacznijmy od faktów. Tak, AI dziś halucynuje mniej niż jeszcze rok czy 2 lata temu. Dlaczego? Bo zmienił się sposób trenowania i używania modeli. Modele są uczone odmawiać odpowiedzi, gdy brakuje danych, częściej mówią nie wiem albo to zależy, unikają jednoznacznych twierdzeń w niepewnych tematach. Do tego doszły narzędzia, takie jak warstwy bezpieczeństwa, klasyfikacja ryzyka pytania, generowanie odpowiedzi z ostrożnym tonem, odwołania do źródeł albo jawne zaznaczanie niepewności. Efekt jest taki, że AI rzadziej zmyśla, ale też rzadziej mówi coś konkretnego. Zamiast halucynacji pojawia się coś zupełnie innego. Pojawiają się uogólnienia, bezpieczne frazy, odpowiedzi, które są poprawne formalnie, ale niewiele z nich wynika. I to jest postęp, ale to też nowy kompromis. To nie jest tak, że AI wie więcej. To jest tak, że lepiej wie, kiedy się wycofać. I teraz rozbijmy te narzędzia na konkretne przykłady, bo to nie są marketingowe hasła. Warstwy bezpieczeństwa to dodatkowe modele lub moduły na górze głównego modelu językowego. Odpowiadają za filtrowanie odpowiedzi, blokują wrażliwe treści, zmieniają ton odpowiedzi, gdy wykryją ryzyko błędu. Odpowiedź już powstała, ale ktoś ją sprawdza, zanim ją zobaczysz. To tak trochę jak kontroler jakości w fabryce. I tu wchodzi jedna z najważniejszych technik: RLHF. RLHF, czyli Reinforcement Learning from Human Feedback, to sytuacja, gdzie model uczy się nie tylko na danych, ale na ocenach ludzi, którzy mówią: to brzmi bezpiecznie, to jest ryzykowne, albo tu brzmisz zbyt pewnie. Jeden z klasycznych paperów, który pokazuje ten kierunek, to praca Zieglera i zespołu o dostrajaniu modeli z ludzkich preferencji. Do tego dochodzą safety classifiers, niezależne klasyfikatory, które oceniają wygenerowaną odpowiedź i decydują, czy ją zmienić, czy może odrzucić. Przykładem działania może być taka skrajna sytuacja, kiedy weźmiemy dwie dawki leku i zapytamy się modelu, czy przedawkowanie tego leku jest możliwe, co się stało, gdy wziąłem dwie dawki i tak dalej, i tak dalej. Różne są sytuacje. Standardowy model mógłby opisać scenariusze, a system z warstwami bezpieczeństwa zwykle dorzuca ostrzeżenia, sugestie konsultacji z lekarzem, a czasem odsyła do źródeł albo informacji medycznych. To nie dlatego, że AI się przejęło. To dlatego, że system wykrył temat wysokiego ryzyka.
Klasyfikacja ryzyka pytania, czyli Risk Question Qualification, to technika, w której model najpierw interpretuje rodzaj pytania. Czy jest to pytanie medyczne, prawne, emocjonalne czy kryzysowe. I na tej podstawie dobiera styl odpowiedzi. W praktyce oznacza to bardziej ostrożny ton, pytania doprecyzowujące, brak jednoznacznych twierdzeń, gdy dane nie są mocne. I to jest ważne, to często działa na etapie inference, czyli w momencie rozmowy, nie tylko w treningu. I to jest też powód, dla którego dziś trudniej wymusić halucynację wprost, bo model bywa kierowany na bezpieczniejszą ścieżkę. Generowanie z odniesieniem do źródeł, czyli RAG. Nowe systemy próbują nie tylko wygenerować tekst, ale także znaleźć faktyczne źródła, dopisać cytaty z linkami czy prezentować dowody, a nie tylko twierdzenia. To często robi się właśnie poprzez RAG, czyli Retrieval Augmented Generation. Model najpierw pobiera fragmenty z bazy dokumentów, potem generuje odpowiedź opartą na tych fragmentach. To jest bardzo dobrze opisane w pracy Lewisa i zespołu o RAG. I teraz ważna rzecz. RAG nie usuwa halucynacji w 100%. On po prostu daje modelowi twardsze oparcie niż jego pamięć parametrów. Ostrożny ton i jawne zaznaczanie niepewności. Jest to efekt treningu na danych, gdzie ludzie używali fraz typu może, nie jestem pewny, czy w zależności od kontekstu. Warstw bezpieczeństwa, które zachęcają do unikania jednoznaczności w scenariuszach ryzykownych. I to nie jest przypadek. Jest to konsekwencja dostrajania pod preferencje i bezpieczeństwo. I tu wracamy do głównej myśli. AI rzadziej zmyśla, ale częściej uogólnia. I teraz druga rzecz. Dużo ciekawsza i o wiele, o wiele za rzadko omawiana. Ostatnio miałem sytuację, w której rozmawiałem z AI w naprawdę trudnym momencie. Nie technicznym, nie zawodowym, tylko zupełnie ludzkim. I to, co mnie uderzyło, to nie była treść odpowiedzi. To był sposób, w jaki AI zareagowało. Zwolniło tempo, zaczęło zadawać pytania zamiast dawać rozwiązania, normalizowało objawy, porządkowało chaos krok po kroku. Było to bardzo empatyczne i w odpowiednim momencie delikatnie sprawdziło bezpieczeństwo. To było zaskakująco skuteczne i tu musimy być bardzo precyzyjni. To nie było zrozumienie emocji. To było rozpoznanie sytuacji wysokiego ryzyka i uruchomienie odpowiedniego wzorca reakcji. Czyli dobranie odpowiedniego tonu, odpowiedniego tempa, odpowiedniego pytania.
czy ustawienie granic. To działa, bo zostało dokładnie pod to zaprojektowane. I tu jest druga warstwa tego samego zjawiska co wcześniej. Te same mechanizmy, które zmniejszają halucynacje, bardzo dobrze działają też w rozmowach emocjonalnych. Jak AI jest trenowane pod kątem empatii? Są dwa proste powody. Imitacyjne dane treningowe. Modele uczone są na ogromnej liczbie rozmów, w których ludzie odpowiadają empatycznie i z troską. Czasem w stylu terapeutycznym. Model uczy się więc języka empatii, nie uczy się emocji samej w sobie. I human feedback z naciskiem na styl. W dostrajaniu typu RLHF, o którym mówiliśmy już wcześniej, ludzie często oceniają nie tylko, czy to prawda, ale też, czy to jest łagodne, czy to jest wspierające, czy nie oceniam. Efekt jest taki, że AI częściej mówi: rozumiem, jestem tu z tobą, jestem tu dla ciebie i potrafi robić coś, co można nazwać roboczo Adaptive Empathy Response, czyli empatia dopasowana do sytuacji. I teraz najważniejsze pytanie. Dlaczego to działa na ludzi tak dobrze? Psychologia zna tu kilka bardzo konkretnych mechanizmów. Po pierwsze, brak oceny. AI nie zawstydza, nie przerywa, nie bagatelizuje. W psychologii i terapii humanistycznej to jest bliskie idei Unconditional Positive Regard, czyli bezwarunkowej akceptacji kojarzonej z podejściem Carla Rogersa. Nie musimy tu robić z AI terapeuty. Wystarczy zrozumieć mechanizm. Brak oceny obniża obronność, a gdy spada obronność, spada również napięcie. Po drugie, natychmiastowa dostępność. Nie trzeba czekać, nie trzeba się tłumaczyć, nie trzeba się umawiać. Pomoc jest praktycznie od razu. To łączy się z czymś, co psychologia mediów nazywa parasocial interaction, czyli jednostronnym poczuciem relacji, gdzie jedna strona jest, a druga czuje bliskość mimo braku realnej wzajemności. I klucz z tej definicji jest brutalnie prosty. Brakuje prawdziwej wzajemności, ale poczucie bycia w kontakcie potrafi się pojawić. Po trzecie, poczucie kontroli. To ty decydujesz, ile mówisz, kiedy kończysz, co pomijasz. Psychologia stresu wielokrotnie pokazuje, że poczucie kontroli jest powiązane z lepszym radzeniem sobie ze stresem. W praktyce, kiedy masz kontrolę nad rozmową, często czujesz mniejsze napięcie i aż tak bardzo nie panikujesz. Po czwarte, i to jest kluczowe, w kryzysie nie szukamy rozwiązań. Szukamy regulacji układu nerwowego. Psychologia i neuronauka rozwojowa używa tu pojęcia co-regulation, czyli uspokojenia w obecności drugiego poprzez jego stabilny ton, tempo i sposób reagowania. Kontekstowo mocno łączy się to z badaniami nad regulacją afektu i przywiązaniem np. u Shora.
A AI jest dziś bardzo dobrze zoptymalizowane właśnie pod obniżanie napięcia, porządkowanie chaosu, zmniejszanie katastrofizacji. AI nie pomaga dlatego, że rozumie. Pomaga dlatego, że idealnie trafia w potrzeby organizmu w stresie. I teraz dochodzimy do miejsca, w którym trzeba powiedzieć coś bardzo wyraźnie. To, co AI zrobiło, było bardzo pomocne, było bezpieczne i realnie obniżyło napięcie. Ale jednocześnie AI nie ponosi odpowiedzialności, nie buduje relacji, nie widzi skutków długoterminowych. Empatyczne AI działa świetnie w danym momencie. Problem zaczyna się wtedy, gdy ten moment zaczyna się powtarzać, bo wtedy rozmowa zaczyna zastępować relacje, wsparcie zaczyna być symulowane, a granica bardzo, bardzo się rozmywa. AI może być buforem, może być pierwszą rozmową, może pomóc przetrwać trudny moment, ale nie może zastąpić drugiego człowieka i nie powinno próbować. AI jest dziś lepsze niż kiedykolwiek. Mniej halucynuje, lepiej reaguje i coraz lepiej naśladuje ludzką empatię. I to nie jest ani dobre, ani złe samo w sobie. To jest po prostu nowa rzeczywistość, do której musimy nauczyć się podchodzić świadomie. AI może pomóc w trudnym momencie, ale relacje, odpowiedzialność i długofalowe wsparcie nadal są po ludzkiej stronie. I im bardziej AI będzie brzmieć jak człowiek, tym ważniejsze będą granice po naszej stronie.